We wschodniej części hrabstwa San Diego pożar w rejonie Valley rozprzestrzenił się z powodu silnego wiatru. Ogień zagraża pięciu tysiącom mieszkańców Lawson Valley. Z tego eleganckiego osiedla roztacza się piękny widok na okoliczne wzgórza i doliny. Gdyby kalifornijscy strażacy natychmiast nie wkroczyli do akcji, w dwie godziny Lawson Valley doszczętnie by spłonęło.
Fire started in the you see right here.
Pożar wybuchł przy tym dukcie.
Our mission tonight is to stop the fire from getting into Lawson Valley.
Postaramy się, by ogień nie dotarł do Lawson Valley.
I'm Patrick Walker, I'm battalion chief of Cal Fire San Diego.
Nazywam się Patrick Walker. Jestem dowódcą batalionu Kalifornijskiej Straży Pożarnej w San Diego.
Extremely important to limit the stress or try to at least manage the stress on the job.
To bardzo ważne, żeby choć trochę ograniczyć poziom stresu w pracy.
In twenty seventeen, one of my friends was a firefighter for Cal Fire, decided that his best course of action was to step off the Pine Valley Bridge and take his own life.
W dwa tysiące siedemnastym roku mój przyjaciel, kapitan Straży Pożarnej, skoczył z mostu nad Pine Valley Creek. Popełnił samobójstwo.
That action ultimately changed my life.
To odmieniło moje życie.
I drove across that bridge today.
Dziś przejeżdżałem przez ten most.
I go over that bridge as fast as I can because I'm afraid of what demon drove my friend to do that.
Staram się to robić jak najszybciej, bo boję się demona, który popchnął mojego przyjaciela do samobójstwa.
Could that demon drive me to do that?
Boję się, że mnie też opęta.
When I come back from fires, my wife sets up a room dark, quiet.
Gdy wracam z akcji, żona pozwala mi spokojnie posiedzieć w ciemnym pokoju.
She understands that there's a transition time.
Wie, że muszę się wyciszyć.
And when it comes to firefighting, I tell people they have to maintain that composure. Once you lose that composure, all bets are off.
Strażak musi być opanowany. Jeśli da się ponieść emocjom, to już po nim.
What they're doing behind us is they're trying to hold this road and keep it from, from jumping over to the other side where there's more structure and a lot more vegetation to run through.
Strażacy pilnują, by płomienie nie przeskoczyły na drugą stronę drogi. Tam jest znacznie więcej roślin i budynków.
The biggest challenge is gonna be the wind conditions and then where the fire is half a mile itself.
Wiatr bardzo utrudnia nam zadanie. Przenosi żar kilkaset metrów dalej.
If it does that again tomorrow, we're gonna be up for another very challenging day.
Jeśli do jutra nie ucichnie, da nam w kość.